Wiktoria Gasiewska podbija Barcelone z siedemnastoletnia piekna Nikusia, popatrzcie na nia bomba, zdjęcia. Wiktoria Gasiewska z show biznesem związana jest od najmłodszych lat. Nie da się ukryć, że aktorka długo pozostawała w cieniu Julii Wieniawy, w ostatnim czasie jednak zaczęła dorównywać popularność koleżance z planu Rodzinki. P L, dwudziestoczterolatka zainwestowała zarobione w Polsacie i na Instagramie pieniądze w przytulny dom, z okien którego rozciąga się imponujący widok na las. Tak mieszka Wiktoria Gasiewska, jasne pomieszczenia, drewniany parkiet i duży taras z widokiem na las, zdjęcia. Gasiewska jest jedna z czworga rodzeństwa. Aktorka ma starszego brata Mateusza, młodsza siostrę Nicolę oraz młodszego braciszka Oskara, z którymi, jak to często podkreśla, laczy ja wyjątkowa wies. Mateusz wstawił się ostatnio za siostra, nazywając jej byłego chłopaka Adama Zdrójkowskiego miękka faja. Wiktoria Gasiewska tłumaczy, dlaczego jej brat nazwał Adama Zdrójkowskiego miękka faja. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Celebrytka już dawno zapomniała o niedoszłym narzeczonym i skupia się na związku z Jesperem Slotysiewiczem. O dziwo, w wiosennym wypadzie do Barcelony nie towarzyszył jej nieodlaczny ukochany, a siedemnastoletnia siostra. W czwartek na profilu aktorki zagościła relacja z wyjścia na miasto, które obfitowało w zwiedzanie zabytków, tournée po eleganckich butikach i oczywiście objadanie się lokalnymi przysmakami. A to moja piękna Nikusia. Popatrzcie na nia. Bomba, ekscytowała się celebrytka. Siostry nie mogły odmówić sobie spaceru słynnym deptakiem Las Ramblas, gdzie podziwiali zapierające dech w piersiach projekty Gaudiego. Po czym udali się po parku Güell. Obie turystki postarały się, żeby wyglądać tego dnia bez zarzutu. Wiktoria odziała się w różową sukienkę z odważnymi wycięciami po bokach. Z kolei Nicole postawiła na biały crop top i pasująca spódnicę. Myślicie, że Nicole pójdzie w ślady starszej siostry i też podbije rodzimy show biznes?